Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Astrofaza Obserwacje Nieba, tworzonym wspólnie z firmą Delta Optical. Do tej pory rozmawialiśmy o teleskopach, o sprzęcie, którym można obserwować i owszem, będziemy jeszcze o tym mówić, natomiast teraz czas na to, na co chyba wszyscy czekają, czyli co właściwie obserwować. Dziś zajmiemy się nie szczegółami, nie mgławicami, nie jakimiś drobnymi detalami, ale tym, co można obserwować nawet bez teleskopów, przy czym można pod gołym niebem, patrząc sobie własnymi nagimi oczami, zabrać drugą połówkę na jakąś na przykład romantyczną randkę czy też spacer i po prostu zabłysnąć znajomością nieba, które nad nami się rozpościera. To, co rzuci się nam pierwsze w oczy, to oczywiście gwiazdozbiory. Są to pozorne układy gwiezdne, które razem tworzą kształty, jeśli by poprowadzić linię między nimi. W rzeczywistości jednak gwiazdy te są od siebie bardzo oddalone i nie mają ze sobą zupełnie związku. To tylko złudzenie, które pozwala nam porządkować nocne niebo, a za jego powstawanie odpowiada cecha mózgu zwana pareidolią. To właśnie dzięki pareidolii dostrzegamy kształty tam, gdzie ich nie ma, na przykład wóz w wielkim wozie, twarz na Marsie lub w tym samochodzie, albo dobro w politykach. Jedne z pierwszych zapisków dotyczących podziału nieba na konstelacje pochodzi z V wieku przed naszą erą, kiedy to Babilończycy podzielili widoczne niebo na 12 części. Dopiero w II wieku naszej ery Ptolemeusz podzielił je na 48 gwiazdozbiorów, z czego aż 47 używanych jest do dzisiaj. Obecnie zarówno niebo północne, jak i południowe podzielone jest na 88 gwiazdozbiorów, które zostały zatwierdzone przez Unię Astronomiczną w 1930 roku. My zajmiemy się północną półkulą z racji na to, że te z Polski możemy obserwować. Opiszę gwiazdozbiory tylko z grubsza, dokładny ich skład i ciekawe obiekty, które możemy w nich znaleźć, umieszczę w odcinkach dotyczących konkretnych gwiazdozbiorów. Na pewno wiele osób zapytanych o najpopularniejszy gwiazdozbiór odpowie z miejsca Wielki Wóz. Rzuca się w oczy nawet podczas relatywnie jasnych nocy. Jednak Wielki Wóz nie jest gwiazdozbiorem, a jedynie asteryzmem, czyli pozornym układem gwiazd, które układają się w dany kształt. Wielki Wóz jest częścią konstelacji Wielkiej Niedźwiedzicy. Jest to gwiazdozbiór okołobiegunowy nieba północnego i trzecia największa konstelacja nocnego nieba. W granicach tego gwiazdozbioru zobaczyć można nieuzbrojonym okiem aż 125 gwiazd, a oglądać można go całym rokiem. Od niego też można w dość prosty sposób zlokalizować Gwiazdę Północną. Wystarczy, że po tylnej ścianie wielkiego wozu poprowadzimy linię prostą. Pierwsza najjaśniejsza gwiazda w odległości mniej więcej pięciokrotności odcinka tylnej części wozu to właśnie Gwiazda Północna. Ciekawostką jest też podwójny układ gwiazd w ogonie Wielkiej Niedźwiedzicy, Mizar i Alcor. Tak naprawdę te dwa punkty świetlne składają się aż z 6 gwiazd, a w dawnych czasach były traktowane jako test ostrości wzroku.
Jeśli ktoś gołym okiem widział je jako dwa osobne punkty, miał sokoli wzrok. Ja widzę tylko w okularach. Kolejnym gwiazdozbiorem jest Andromeda, nazwana tak na cześć córki Kasjopei, która miała zostać złożona w ofierze potworowi morskiemu, nasłanemu przez Posejdona na jej miasto rodzinne. A wszystko to dlatego, że jej matka obraziła wodne nimfy, twierdząc, że razem z córką przewyższają jej urodą. No cóż, jak widać, nie warto wkurzać Posejdona. Andromedę znajdziecie w okolicach gwiazdozbioru Pegaza. Tworzy ją 6 jasnych gwiazd, które układają się w asteryzm, jednak w skład całego obszaru gwiazdozbioru wchodzi prawie 100 widocznych gołym okiem gwiazd. Dodatkowo patrząc nieco powyżej tej gwiazdy, znaleźć możecie galaktykę Andromedy. Tę obserwować można przy odpowiednio ciemnym i czystym niebie nawet gołym okiem, a najlepiej jego kątem. Mamy tam więcej czułych na światło komórek siatkówki, więc zauważycie więcej, nie patrząc bezpośrednio na nią. Od Andromedy blisko już do Kasjopei, nazwanej tak po złej matce. Dodatkowo ta konstelacja leży na Drodze Mlecznej, jeśli więc ten pas gwiazd byłby słabo widoczny, a chcielibyście zrobić zdjęcie, polujcie właśnie na ten charakterystyczny gwiazdozbiór przypominający rozciągniętą literę W. Gwiazdozbiór ten widoczny jest w Polsce całym rokiem, a w jego obręb wchodzi ponad 90 gwiazd, które oglądać możecie nieuzbrojonym okiem. Co ciekawe, środkowa gwiazda nosi nazwę Navi, podobnie jak niebieskie stwory z filmu Avatar. Bezpośrednio z Andromedą łączy się siódmy największy gwiazdozbiór nieba nocnego, czyli Pegaz. W jego obrębie zobaczyć można gołym okiem około 100 gwiazd, a nazwa gwiazdozbioru również wzięła się z mitu o Perseuszu. To właśnie latając na tym skrzydlatym koniu miał uwolnić księżniczkę Andromedę, którą po pokonaniu potwora poślubił. Obydwu gwiazdozbiorów nie należy łączyć, mimo że leżą blisko siebie. To Andromeda nie jest zadem Pegaza. Gwiazdozbiór przedstawia tylko połowę, tułów oraz koński łeb. W Polsce gwiazdozbiór ten najlepiej widoczny jest od września do grudnia, więc już niedługo nadejdą dla niego lepsze czasy. W obrębie tego gwiazdozbioru w roku 1995 odkryto gwiazdę 51 Pegasi, dookoła której krąży planeta o masie co najmniej połowy masy Jowisza. Natomiast sama gwiazda jest bardzo podobna do naszego Słońca. Na lewo od Andromedy i poniżej Kasjopei leży nasz bohater, czyli gwiazdozbiór Perseusza. Również przez ten gwiazdozbiór przebiega pas Drogi Mlecznej, natomiast sam gwiazdozbiór najlepiej widoczny jest z Polski jesienią. W jego obręb wchodzi około 90 widocznych gołym okiem gwiazd. Jego druga najjaśniejsza gwiazda, czyli Beta Persei, nazywa się Algol. Nazwa pochodzi ze starożytności, a oznaczała mniej więcej tyle co diabeł. Na jej nadanie wpłynął fakt, że okresowo zmieniała swoją jasność. Dziś wiemy, że jest to układ podwójny zaćmieniowy, w którym jedna gwiazda przysłania co jakiś czas tę jaśniejszą. Najjaśniejszą gwiazdą Perseusza jest Mifrak, oddalony od nas o prawie 600 lat świetlnych nad Olbrzym, tworzy niejako centrum, z którego rozchodzą się wszystkie trzy ramiona gwiazdozbioru. Po lewej stronie Perseusza natrafiamy na gwiazdozbiór Woźnicy. W jego skład wchodzi około 90 gwiazd. Jest kilka różnych mitów, które reprezentować miałyby gwiazdozbiór Woźnicy. Jednym z nich jest postać półboga Erichtoniosa, który dał ludzkości wiele wynalazków, takich jak na przykład powóz, za co został uwieczniony na niebie.
Inny mit opowiadał o Faetonie, synu Heliosa, boga słońca. Bez pozwolenia ojca wziął on powóz i popędził przez nieboskłon, jednak tylko Helios był w stanie zapanować nad rumakami i powóz spadł z nieba, pozostawiając po sobie smugę rozdartego nieba, z którego wysypały się gwiazdy, czyli drogę mleczną. Właśnie na pasie drogi mlecznej leży ten gwiazdozbiór i tam należy go szukać. Najjaśniejszą gwiazdą jest Kapella, gwiazda podwójna, ale przebywająca w układzie wielokrotnym złożonym z aż 10 gwiazd. Na prawo od Perseusza, mijając gwiazdozbiór Trójkąt, dochodzimy do gwiazdozbioru Barana, najlepiej widoczny w Polsce jesienią i zimą. Gwiazdozbiór ten kojarzył się ludziom z baranem już od czasów starożytnych Sumerów. Co ciekawe, w XVII wieku kilka gwiazd zostało baranowi zabranych i utworzono nowy gwiazdozbiór Osy lub też Muchy, ponieważ nazwa ewoluowała. Ostatecznie jednak powróciły one na pierwotne miejsce i baran znów jest kompletny. Tu ponownie odkryliśmy też egzoplanetę, gazowego giganta wielkości Jowisza obiegającego najjaśniejszą gwiazdę barana, czyli Hamala. Woźnica graniczy z innym znanym gwiazdozbiorem, a mianowicie z Bykiem. Kolejna rogacizna na naszej małej liście jest tym razem 17. największym gwiazdozbiorem na północnym niebie, a w jej skład wchodzi około 125 gwiazd, które obserwować można gołym okiem. Widoczny w Polsce od jesieni do wiosny zawiera w sobie masę ciekawych obiektów takich jak Mgławica Kraba czy Plejady. Najjaśniejszą gwiazdą Byka jest Aldebaran, czerwony olbrzym, 40 razy większy od Słońca. Nazwę łatwo skojarzyć z baranem, który też jest rogaty, zupełnie jak byk. Generalnie większość gwiazd Byka jest słabiej widoczna i najlepiej obserwować ten gwiazdozbiór przy dobrze ciemnym niebie. Bezpośrednio pod Bykiem znajduje się mój drugi po Kasjopei ulubiony gwiazdozbiór, Orion. Niestety w Polsce widziany głównie od października do maja, więc większość czasu obserwacji przypada na dosyć zimny okres. To bardzo ciekawy gwiazdozbiór, w obrębie którego dostrzec możemy około 120 gwiazd. Znajduje się tam również wiele znanych obiektów astronomicznych, takich jak chociażby Wielka Mgławica w Orionie, którą znaleźć możemy poniżej pasa Oriona, czyli trzech gwiazd w środkowej części gwiazdozbioru. W jednym z ramion Oriona znajduje się znana gwiazda Betelgeza, która w najbliższym czasie może dać niesamowite show na niebie. Patrząc na prawo od Barana, mijamy gwiazdozbiór Ryb i docieramy do Wodnika, gwiazdozbioru widocznego z Polski głównie jesienią. W jego obręb wchodzi około 90 gwiazd, z czego najjaśniejsze tworzą asteryzm przypominający wodnika lejącego wodę z dzbana. Konstelacja przypominać ma Ganimedesa, najprzystojniejszego mężczyznę na ziemi, którego Zeus porwał na Olimp i zrobił z niego wodziankę. Podawał on bogom wodę wymieszaną z nektarem i ambrozją. Również w Wodniku znajdziemy wiele interesujących obiektów, takich jak mgławice czy gromady gwiazd. Patrząc na prawo od Wodnika zobaczymy kilka gwiazdozbiorów takich jak Źrebię, Delfin, Strzała i Lisek, a poniżej orzeł, który przedstawiać ma Zeusa przemienionego w orła, który porwać miał Wodnika na Olimp. W tym gwiazdozbiorze znajduje się również jasna i znana gwiazda Altair. Ten gwiazdozbiór widoczny jest głównie latem.
Jedna z legend dotyczących gwiazdozbioru Wolarza wiązała go z postacią syna bogini Demeter, który lubował się w oraniu pola za pomocą niedźwiedzi. Ten gwiazdozbiór jest widoczny nad Polską od zimy do lata i zawiera w sobie około 90 widocznych gołym okiem gwiazd. Najjaśniejsza gwiazda Wolarza Arktur jest trzecią co do jasności gwiazdą nocnego nieba. Z racji na to, że położony jest z dala od pasa Drogi Mlecznej, nie znajdziemy tu zbyt wiele obiektów takich jak mgławice czy gromady otwarte, natomiast możemy obserwować galaktyki i gromadę kulistą. W okresie zimowo-jesiennym na nocnym niebie dostrzeżemy jeden z gwiazdozbiorów zodiakalnych, czyli Bliźnięta. Szukać go należy w bezpośredniej bliskości Oriona. Głowy bliźniąt tworzą dwie dość jasne gwiazdy, Kastor i Polux, i właśnie z greckim mitem o tych dwóch braciach powiązana jest ta konstelacja. Znajdują się tu gromady otwarte, mgławice i generalnie kilka ciekawych obiektów, które można oglądać zarówno gołym okiem, jak i przez teleskop. A niedaleko bliźniąt znajduje się kolejny gwiazdozbiór zodiakalny i bardzo YouTube'owy gwiazdozbiór – Rak. Do obserwacji najlepsze jest dosyć ciemne niebo z racji na to, że gwiazdy Raka świecą relatywnie słabiej niż obecnych dookoła gwiazdozbiorów. Najlepiej widoczny jest od zimy do wiosny, a przedstawia mitycznego raka, którym Hera poszczuła Heraklesa, kiedy ten wykonywał swoich 12 prac. Skorupiak generalnie zadania nie wykonał, ale Hera czuła na jego poświęcenie, umieściła go na nocnym niebie. W Raku znajduje się jedna z najjaśniejszych gromad otwartych, M44. Można oglądać ją gołym okiem, natomiast robi też niesamowite wrażenie oglądana przez teleskop. Tu polecałbym jednak okular w okolicach 25 mm. Pozostajemy w kręgu zodiakalnych gwiazdozbiorów. W okresie wiosennym na niebie możemy oglądać lwa i małego lwa. Roboczo nazwijmy go sobie Mufasą i Simbą. Gwiazdozbiór przedstawia lwa nemejskiego, którego Herakles miał pokonać w ramach jednej ze swoich prac. Bestia była dość twarda, nie można było jej zabić żadną ze znanych broni. Dlatego też Herakles dziada udusił, a następnie rozciął jego skórę pazurem bestii i przyodział się w nią, zyskując odporną na ciosy zbroję. W lwie znajdziemy jego najjaśniejszą gwiazdę, Regulusa, w dawnych czasach uznawaną za gwiazdę królewską, a reprezentującą serce naszego niebiańskiego lwa. Jan Heweliusz nad dużym lwem znalazł jeszcze małego lwa i wyodrębnił go jako osobny gwiazdozbiór. Jest on jednak generalnie słabo widoczny. Obydwa gwiazdozbiory z Polski najlepiej widoczne są wiosną. Niedaleko czai się największych z gwiazdozbiorów nocnego nieba – Hydra. Przedstawia on Hydrę lernejską, z którą zmierzyć musiał się Herakles. Problem z potworem był taki, że po odcięciu jednej głowy Hydrze odrastały dwie kolejne. Dlatego też Heraklesowi z pomocą pośpieszył jego woźnica Jolaos. Przypalał on miejsca po odciętych głowach, zapobiegając odrastaniu. W końcu Herakles odciął nieśmiertelną głowę Hydry i pokonał potwora. Na niebie gwiazdy układają się w jedną głowę, właśnie tę nieśmiertelną. W Hydrze znajdziemy kilka gromad otwartych, mgławice oraz kilka galaktyk. Na lewo od Hydry i lwa znajdziemy kolejny zodiakalny gwiazdozbiór, Pannę.
Jest to największy zodiakalny gwiazdozbiór i drugi po Hydrze na nocnym niebie. W jego obrębie zobaczymy około 95 gwiazd. Konstelacja ta w prawie wszystkich kulturach łączona była z postacią kobiety. Mitów powiązanych z tym gwiazdozbiorem było wiele i wiele boginek lub ziemianek było z tym gwiazdozbiorem wiązanych. Co ciekawe, w tym gwiazdozbiorze znajdziemy najwięcej galaktyk na całym nocnym niebie. Najjaśniejszą gwiazdą Panny jest Spika. Nazwę taką dostał też kiedyś jeden z pierwszych smartfonów pewnej marki, a jakiej, to już sobie sami poszukajcie. Zmierzając powoli do gwiazdozbioru naszego herosa Heraklesa, po drodze od Panny natrafimy na dość ciekawy i dobrze widoczny w okresie wiosennym gwiazdozbiór, a mianowicie Koronę Północy. Związany jest on z mitem o Minotaurze. Książę Tezeusz z braku lepszych zajęć postanowił ubić bestię, a pomogła mu w tym córka króla Krety Minosa, Ariadna. Dała mu miecz i kłębek nici, aby nie zgubił się on w labiryncie. Po tym jak Tezeusz został pierwszym na świecie matadorem, opuścił Kretę z Ariadną. Jednak po drodze zwęszył nową przygodę, więc porzucił księżniczkę na wyspie Naxos. Płacz i lament Ariadny nie trwał jednak długo. Okazało się, że na wyspie pijaństwu i rozpuście oddawał się akurat bóg wszelakiego wina Dionizos. Poślubił Ariadnę, a kulawy Hefajstos w prezencie ślubnym wykonał dla niej diadem, który po jej śmierci został umieszczony na niebie. Dionizos natomiast po dziś dzień oddaje się pijaństwu i rozpuście. W Koronie Północnej jest bardzo mało obiektów, które można obserwować bez mocnego teleskopu. Natomiast na lewo od korony znajdziemy naszego greckiego herosa Heraklesa, a właściwie Herkulesa, ponieważ używa się jego łacińskiej nazwy. Herkulesa przedstawiać nie trzeba, był to Chuck Norris starożytnej Grecji, kochany przez Zeusa, nienawidzony przez Herę. Na polskim niebie widoczny od wiosny do jesieni, a w jego obrębie zobaczyć można gołym okiem około 140 gwiazd. Znajdziemy tu kilka gromad gwiazd, galaktyki i mgławice, jednak większość obiektów nadaje się do obserwacji teleskopowych. Na koniec mały i słabo widoczny gwiazdozbiór Tarcza, zwana dawniej Tarczą Sobieskiego. Zobaczyć go możemy latem nad południowym horyzontem poniżej Orła. Zawiera w sobie około 20 gwiazd widzianych gołym okiem, jest jednak w pewnym sensie gwiazdozbiorem wyjątkowym. To właśnie w nim znajduje się największa zaobserwowana gwiazda, czyli UY Scuti. Jak wielka jest, możecie zobaczyć w odcinku o największych znanych gwiazdach. Do wyszukiwania gwiazdozbiorów polecam program Stellaris, z którego pochodzą animacje użyte w tym odcinku, a do którego link znajdziecie w opisie filmu. Przydatne są również tego typu obrotowe mapy nieba, dzięki którym jeszcze łatwiej namierzycie gwiazdozbiory i niczym Pokemony złapiecie je wszystkie. W kolejnych odcinkach zajmiemy się bardziej detalami, czyli tym, co w tych gwiazdozbiorach się znajduje, czyli mgławice, czyli gromady otwarte, gromady kuliste i masa, masa innych ciekawych rzeczy. Natomiast miałem Wam powiedzieć też, czym odróżnić i w jaki sposób przede wszystkim odróżnić planetę od gwiazdy na nocnym niebie. Otóż jest pewna różnica. Jeżeli patrzymy na dany punkt świetlny i zastanawiamy się, czy jest to gwiazda, czy planeta, wystarczy zobaczyć, czy mruga, czy też nie mruga. Gwiazdy generalnie poprzez drganie atmosfery Mrugają. Planety, jeżeli nie znajdują się gdzieś blisko, znaczy nisko nad horyzontem, to nie powinny mrugać. Także jeżeli coś nie mruga, to możecie być prawie na 100% pewni, że jest to właśnie planeta, a nie gwiazda. W każdym razie ja się z wami już żegnam, zapraszam was do kolejnych odcinków, zapraszam was na live'y, no i generalnie trzymajcie się i patrzcie w górę, bo tam są po prostu najciekawsze rzeczy.